Ale zacznijmy od początku. Nie da się ukryć, że w tym programie będziemy mówili o dieslu. Widać było. Ale zacznijmy od samochodu iście seryjnego. Seat Ibiza trzeciej generacji, która produkowana była pomiędzy dwa tysiące pierwszym a dwa tysiące ósmym rokiem, miała kilka silników diesla. Najsłabszy miał sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Ale najbardziej legendarny to oczywiście silnik jeden dziewięć T D I. I tu gama ich była znacznie większa, bo potrafiły mieć nawet sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Zanim przejdziemy do materiału o stuningowanej Ibizie, zobaczmy, ile kosztowałoby ubezpieczenie O C dla normalnego takiego samochodu. Według porównywarki Mubi najtańsze ubezpieczenie dla takiego samochodu to sześćset trzydzieści pięć złotych. Pamiętajcie, że warto skorzystać z tego linku, który jest pod spodem, bo jeśli z niego skorzystacie, to na wasze konto wróci sto pięćdziesiąt złotych, czyli w rzeczywistości czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. Ale teraz przejdźmy do nieco większych wartości, wartości mocy.
No dobra, słuchajcie, tak, to nie ma nic wspólnego z ekologią, ale trochę ma wspólnego z ekonomią. Dlaczego? Bo pod maską tego sprzętu pracuje najbardziej legendarny silnik diesla, który ma chyba najwięcej miłośników właśnie w Polsce, czyli legendarne jeden dziewięć T D I. Chodźcie, zobaczymy, jaki w ogóle osiągnął e, wynik w Seacie. Jaki wynik w Seacie? Ja nic tutaj nie widzę prawie, że dwieście dziewięć kilometrów na godzinę na czterystu metrach na czas jedenaście sześć. jedenaście sześć. jeden dziewięć T D I. No właśnie, to jest najbardziej legendarna e, i najbardziej niesamowita rzecz, bo silnik, który doskonale znacie z tego, że e, Polacy go kochają, bo mało pali, bo jest ekonomiczny, bo e, jeżdżąc tym samochodem z normalnym Seatem e, czy normalnym Volkswagenem będzie spalał po cztery i pół litra benzyny. Miliony kilometrów, o, to akurat V dziesięć e, zabrzmiało, które za chwilę będzie startowało. V dziesięć B M-owskie to, to jednak V dziesięć. Natomiast ja czekam, aż wróci, słuchajcie, Seat, bo chcę wam e, go pokazać. W tle stoi S V J Lamborghini, ale umówmy się, to jest bez znaczenia, gdy nadjeżdża ten bolid.
Czekaj, bo ja zmiotłem z wrażenia.
Prawie rekord pobity.
jedenaście sześć.
Tak jest.
jedenaście sześć. dziewięć kilometrów na godzinę.
Troszkę z dołu się tak ładnie osiemdziesiąt sto koni, nie?
Chodź, musisz mówić trochę głośniej, bo e, jestem dzisiaj niestety bez operatora, bez, bez dźwięku, więc musisz mówić.
Prawie się udało pobić rekord, ten co mamy pobity.
No, a jaki miałeś rekord?
jedenaście sześćdziesiąt pięć.
jedenaście sześćdziesiąt pięć.
Teraz jest jedenaście sześćdziesiąt osiem.
Dobra, a ty opowiedz mi o fenomenie diesla w wyścigach na jedną czwartą e, mili i dlaczego jeden dziewięć T D I?
No zajawka z dieslami zawsze była, od, od małego, odkąd mam prawo jazdy. Zawsze coś tam się jakieś modyfikacje tworzyły. W tamtym roku y, miałem moc czterysta koni, było mało, już skończyły się pomysły.
A oryginalnie, e, otworzysz pachę?
Tak, wiadomo.
Oryginalnie jaka to była wersja taka?
sto trzydzieści koni.
sto trzydzieści, okej, czyli to była całkiem mocne jeden, o, urwałem ci e, odbój, przepraszam.
Typowa seria. Nic się nie stało, wyskoczyło.
Czyli to była całkiem mocny jeden dziewięć T D I, bo były słabsze wersje.
sto trzydzieści koni. Y, tak, sto jeden, sto pięć.
Tak, okej. I teraz opowiedz o, o tym, jak można zrobić czterysta koni.
czterysta koni można zrobić na seryjnym dole, bo to też testowałem. Strzelaliśmy z nitra na siedemdziesiąt koni. Wyszedł wynik czterysta dwadzieścia dwa i sześćset pięćdziesiąt niutonometrów.
Aha.
Jeździłem tak dwa lata. Też mnie nikt nie mógł dogonić, rekordowe czasy się biło, bo chciałem więcej już mocy. Poznałem kolegę z Lęborka, Daniela Mrzyguda, co ma Golfa jedynkę w czterech butach. Tam jest grubo ponad sześćset pięćdziesiąt koni.
Z jeden dziewięć T D I?
Tak, strzelił najlepszy rekord, w, w czterech butach oczywiście. Strzelił najlepszy czas na pierwszej rundzie tutaj, dziewięć chyba sześćdziesiąt dwa, jakoś tak. Musiał zamontować klatkę, po prostu już nie zdążył z tą klatką, żeby wystartować w dalszych rundach, nie? A już ma teraz złożone, wszystko jest gotowe, może na ostatnią rundę wybierze.
Słuchajcie, żebyście mieli świadomość, bo nie wszyscy pewnie wiedzą, nie wszyscy orientują się w czasach na jedną czwartą mili. Nie, ale wszyscy z was na pewno oglądali e, szybkich, szybcy, wszyscy z was na pewno oglądali szybcych, Szybkich i Wściekłych. I tam cała zabawa polegała na tym, żeby w pierwszej części zbudować samochód, który osiąga dziesięć sekund na czterysta metrów.
Tak.
Te Supry, te, te Dodge, wiesz, doładowane, tu samochody stojące na osi i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
No i proszę bardzo, dziesięć sekund, to, to robisz dziesięć i pół, jedenaście, znaczy jedenaście i pół, a tamten robił dziewięć.
jedenaście, jedenaście. Tak, Daniel.
No bo jakby w ogóle...
Ten cały silnik jest wykonany też przez niego. To jest chłopak naprawdę z dużą, z dużym pojęciem. Spędził przy tych silnikach dwanaście piętnaście lat koło tego. Poświęcił naprawdę dużo silników i tak dalej. No ale jest najmocniejszy.
No dobra, ale teraz tak, ty w tym, w tym silniku teraz ile masz mocy?
Na samej ropie gdzieś około czterysta czterdzieści koni.
Na samym dieslu.
Tak, plus strzał z nitro na sto dwadzieścia, nie?
Okej, czyli masz koło ponad pięćset.
Ponad pięćset. Próbowaliśmy to kiedyś schamować, tylko że przy pięciu tysiącach obrotach musiałem już odpuścić nitro, to wyszło pięć stówek równo, nie?
Okej, dobra, a teraz tak, ile masz przejechane w tym silniku?
Kilometrów?
No, wiesz o co?
Generalnie niedużo, bo szkoda mi teraz sprzętu upalać koło komina, bo to fotele montuję, wszystko jest auto daily, mogę jeździć do kościoła, gdzie mi się podoba. Ale szkoda mi po prostu upalać tego wszystkiego i jeżdżę tylko na zawody, nie? Ewentualnie strojenie, jak stroimy, to gdzieś trzeba wyskoczyć po prostu pomiary porobić, nie? A tak to po prostu, no szkoda, szkoda tematu, nie?
Dobra, a e, sprawdzałeś, ile ci pali, bo jeden dziewięć T D I słynął z tego, że był bardzo mało, bardzo mało palący. Teraz ile ci na przykład ten silnik, gdybyś jeździł codziennie?
Myślę, że, że dzisiaj przy normalnej jeździe myślę, że te siedem osiem na pewno mi przekroczy.
Co ty mówisz?
No tak.
Znaczy, totalny sztos, dla mnie kompletnie zjawiskowe e, auto, tym bardziej, że masz pełną homologację drogową.
Tak.
Masz światła, masz wnętrze, masz wszystko to, co powinno być.
Wszystko. Przegląd aktualny, wszystko tip-top.
I teraz porównywalnie, czyli ile masz mniej więcej do setki?
Lepiej by było zmierzyć od stu do dwustu, bo do stu na godzinę ja się kopię cały czas, nie? Ja cały czas walczę z trzema biegami z trakcją.
Mhm. No bo masz napęd oczywiście naprzód. O.
Jak miałem czterysta dwadzieścia dwa konie, to do setki robiliśmy cztery trzy. To jest naprawdę dobry wynik przy ośce, nie?
Teraz
Przy, przy
tak, bardzo dobry wynik przy samej ośce. Teraz, e, teraz możesz mieć trochę, trochę lepszy.
Może być lepiej.
Słuchajcie,
A sto dwieście ile robisz?
Myślę, że w sześciu sekundach się zmieścimy.
no moment obrotowy, jakby
Wysoko, wysoko silnik jest skręcony, nie? Prawie po trzydzieści tysięcy obrotów.
sześć tysięcy i to wytrzymuje. Kurde.
Kolega ma tak zrobione, że wytrzymuje.
Słuchajcie, fenomen, fenomen diesla polega też na tym, że ten moment obrotowy jest takim prawdziwym momentem obrotowym, takim potężnym.
Potężnym strzałem, nie?
Jakby to jest to, co na przykład wszyscy mówili kiedyś, diesel będzie mało palił, era Mercedesów z silnikami sześćdziesięciokonnymi już dawno się skończyła. Pamiętam, wygrana chociażby w Le Mans e, wersji samochodów z silnikami T D I, które pokazywały, że diesel może być do motorsportu idealny.
Tak, tak.
I teraz to, co tutaj robicie, jest, jest mistrzostwem świata. Stary, no gratuluję Ci. Piękna w ogóle zabawka.
Też, też mi się podoba.
Cudownie, że z jeden dziewięć e, turbo diesel można zrobić e, coś takiego.
Szkoda, że Daniela zabrakło, bo naprawdę tam jest co na co oglądać, nie?
Ale tutaj też jest co oglądać. Jak tu startujesz, to nie widać ciebie do końca.
Jest, tak, jest. <laughs> Tam u niego też jest tak, spokojnie.
<laughs>
Ale jak nie ma paliwa, nie ma mocy, nie? Proste.
No, jasne. Super.
Musi być dym.
Świetne jest, co?
W bagażniku całą butlę, nie? Od
O, pokaż. To pokaż, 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 pokaż. Masz tak.
Wydech musiałem z boku zamontować, z tego względu, że jak był z tyłu, takie kłęby się robiły, że świata nie było widać.
Co za... A, no tak. Maciek, chodź, pokaż jeszcze wnętrze. Podejdź na chwilę, jak możesz.
Odpalam cały system nitra w środku. Pierwszy guzik jest do całego systemu.
Czyli nawet na desce nie widać tego.
Nie, nie ma, zamykam klapkę i nie ma, nie ma, nie ma śladu o tym.
Czyli tu masz system do strzału z...
Tak, środkowy guzik to jest yy, grzanie kocyk butli i trzeci guzik jest odpalenie z, z guzika na kierownicy.
z... Dobra, a powiedz mi, ile na masie zyskujesz, wyjmując całe, e, cały środek?
Dzisiaj, dzisiaj sprawdziłem, wywaliłem y, wszystkie fotele, tak, pasażera i tył.
kilogramów.
siedemdziesiąt kilo. To jest tak, jakbyś jeden pasażer, jednego pasażera miał więcej.
Tak, tak, tak.
Na tym. Dobra, i z tyłu masz... A i zostawiłeś te rury wydechowe z tyłu.
Tak, taką imitację.
Okej. I masz butlę.
Tak jest. Kocyk grzewczy, manometr.
Mistrzostwo świata. Zobacz, tu jest, tu jest jedna rura wydechowa. I teraz. Podobno jak była z tyłu, to po prostu nic nie było widać, jak przyspieszył. Ale da się też nim jechać normalnie, żeby nie kopcił.
Ty się nią... Jak najbardziej.
Masz taki, że jak...
Mam programy takie, gdzie wgrywam i auto jest normalnie, na przegląd mogę jechać, nie? Do zmierzenia badań.
Świetny jest.